Już czas najwyższy zacząć. Jest z nami Jego Eminencja ksiądz kardynał Kazimierz Nycz. Był z nami od samego początku, od pierwszego orszaku. Jest, przychodzi, odmawia z nami Anioł Pański, mówi nam dobre słowo i wspiera od 2009 roku, kiedy przyszliśmy tu po raz pierwszy. Dzisiaj 26 miast w Polsce, ale pamiętajcie, że zaczęło się tutaj dzięki Wam. Księże kardynale, prosimy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najpierw bardzo dziękuję wszystkim organizatorom. Dziękuję dzieciom, młodzieży, rodzicom i wszystkim mieszkańcom Warszawy, którzy będą uczestniczyć w tegorocznym Orszaku Trzech Króli. Wiemy doskonale, że czynimy to na pamiątkę tego wydarzenia, które zdarzyło się przy żłóbku betlejemskim, kiedy do Jezusa przyszli trzej królowie ze wschodu. W polskiej tradycji Orszak Trzech Króli odnowiony w Warszawie przed 4 laty, za co serdecznie dziękuję, wpisuje się w kolejne miasta naszej ojczyzny. W ten sposób dajemy świadectwo obecności chrześcijan, obecności zwyczajów religijnych, także w wymiarze społecznym życia. Bardzo się cieszę, że w tym roku nie możecie na jedno narzekać, nie możecie narzekać na wielki mróz, bo tego mrozu nie ma, jest ciepło, więc myślę, że rozśpiewani po modlitwie Anioł Pański wyruszamy na drogę tegorocznego marszu.
A na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary i pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu.
Ale uważajcie! Na drodze piętrzą się przeszkody. Gdy spotkacie Heroda, nie ufajcie mu. Nie słuchajcie tego, co wam powie. Strzeżcie się pokus i wysłanników piekieł. Nie dajcie się oszukać. Ja będę zawsze przy was. Będę was prowadził, służył ochroną i wsparciem. Idźcie za światłem z wysoka. Szukajcie Jezusa.
Pójdźmy do
Nie bójcie się! Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Oto dzisiaj w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie pannę owiniętą w pieluszki i leżącą w żłobie.
Zobacz,
Chwała Bogu! Ludziom Jego upodobania. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary I pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu.
Ale uważajcie! Na drodze piętrzą się przeszkody. Gdy spotkacie Heroda, nie ufajcie mu. Nie słuchajcie tego, co wam powie. Strzeżcie się pokus i wysłanników piekła. Nie dajcie się oszukać. Ja będę zawsze przy was. Będę was prowadził, służył ochroną i wsparciem. Idźcie za światłem z wysoka. Szukajcie Jezusa.
Wyjedźmy do Betlejem. Zobaczmy, co się tam wydarzyło i o czym nam Pan oznajmił.
Drodzy bracia kapłani, tak licznie zgromadzeni tutaj w katedrze dzisiaj, tej mszy świętej koncelebrowanej wraz z kapitułą archikatedralną. Papież Benedykt XVI tegoroczne święta Bożego Narodzenia podczas mszy świętej pasterskiej użył przejmującego i wiele mówiącego obrazu, który warto utrwalić i warto przypomnieć. Nawiązał do Bazyliki Narodzenia Pana Jezusa w Betlejem, gdzie do miejsca narodzenia, do groty narodzenia, którą wszyscy, nawet ci, którzy tam nie byli, znają z tej gwiazdy, która tam jest umieszczona, można wejść na kolanach. Albowiem tak celowo obniżono drzwi do tej groty prowadzącej. Mówi papież pewnie dlatego, żeby butni ludzie tego świata nie wjeżdżali tam na zwierzętach, na koniach, tylko musieli zejść, jeśli chcą zobaczyć miejsce narodzenia Chrystusa i w tym miejscu się pomodlić, muszą zejść z konia. I mówi papież, to jest obraz, który mówi nam, w jaki sposób człowiek może spotkać się z Panem Jezusem, w jaki sposób człowiek może uwierzyć Panu Bogu. Musi zejść z konia swojej racjonalności przesadnej, musi zejść z konia swojej pychy, żeby spotkać się z Chrystusem. Ten obraz odnosi się nie tylko do narodzenia i do pastuszków prostych, którzy prowadzeni łaską Boga przybyli jako pierwsi do miejsca narodzenia Zbawiciela świata. Ten obraz odnosi się także do dzisiejszej uroczystości Objawienia Pańskiego. Przybyli mędrcy ze wschodu, mówi Pismo Święte, wiedzeni światłem gwiazdy, wiedzeni łaską Boga, który ich prowadził, przyszli, ukłonili się przed Jezusem i złożyli Mu dary. Rozumieli doskonale, Że można spotkać Pana Boga, uwierzyć w Niego wtedy, kiedy człowiek stanie przed Bogiem w całej pokorze. Można odkryć prawdę, którą jest Jezus Chrystus. Jeżeli człowiek potrafi pokornie przyjść, stanąć przed Bogiem, złożyć pokłon, a kiedy trzeba, klęknąć. Ta tajemnica spotkania mędrców ze wschodu z Jezusem Nowonarodzonym, opisana w dzisiejszej Ewangelii, jest nie tylko obrazem tego, że Bóg przyszedł w Jezusie Chrystusie dla wszystkich. Rzeczywiście uroczystość Objawienia Pańskiego jest świętem powszechności zbawienia. Chociaż był zapowiadany w narodzie wybranym, to zaraz na początku się objawiło, że jest posłany i przychodzi ze względu na każdego człowieka po to, by wziąć w swoim wcieleniu, w swoim życiu krzyż na swoje ramiona i zbawić wszystkich ludzi. Objawiło się to już wtedy, kiedy mędrcy przyszli do betlejemskiego żłobka. To przyjście mędrców uczy nas jeszcze jednego. Uczy nas właśnie owej pokory spotkania z Bogiem, ale uczy nas także tej pokory spotkania z prawdą, która, jeżeli człowiek podchodzi do tego pokornie, jest przez człowieka rozpoznana. Oni rozpoznali w tym dziecięciu, choć wcale nie było to łatwe, Boga. Ale człowiek w ten sposób nie tylko poznaje prawdę, ta prawda go zmienia. Mówi Pismo Święte tym jednym pięknym zdaniem, inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. I oczywiście ktoś powie, no chodziło o tę drogę inną, dlatego żeby nie wrócić do Heroda, który miał złe zamiary. I tak Pan Bóg prowadzi. Ale możemy i trzeba, żebyśmy tę inną drogę zrozumieli także w znaczeniu tym, że inni wrócili do swojej ojczyzny. Przemienieni, wręcz nawróceni, po to, by być apostołem i by głosić Chrystusa, którego rozpoznali w betlejemskim żłobie, w tych miejscach, skąd przyszli i do których wrócili ową inną drogą. Znamienne jest także i myślę, że warto się zatrzymać nad tym jednym jeszcze słowem dzisiejszej Ewangelii, że byli to mędrcy ze wschodu.
Mogłoby się wydawać, że w tamtym czasie, kiedy było potężne Cesarstwo Rzymskie, obejmujące połowę dzisiejszej Europy i cały Bliski Wschód, że powinni byli przyjść z tamtej strony. Że powinien Pan Bóg wybrać ludzi, którzy przyszli do żłóbka i byli mędrcami tamtej cywilizacji. Dowiadujemy się, że przyszli ze wschodu. Tak jakby Pan Bóg chciał pokazać, że ten wschód w relacji w stosunku do Jerozolimy był już wtedy dla zamiaru Bożego zbawienia bardzo ważny. I wydaje się, że ten wschód to nieustanne zadanie dla Kościoła, dla głoszących Ewangelię. A trzeba to powiedzieć dzisiaj, kiedy w sposób szczególny modlimy się za misję. Ten wschód jest także dzisiaj wielkim wyzwaniem i wielkim zadaniem dla Kościoła dziś. Mówi się wręcz. I pewnie już to zaczynamy doskonale wiedzieć, że trzecie tysiąclecie chrześcijaństwa będzie tysiącleciem kontynentu, któremu na imię Azja. Moi kochani, na początku XX wieku, 100 lat temu zatem, 2/3 chrześcijan na świecie mieszkało w Europie. Prawie 30% w obu Amerykach, zaledwie 8% w Afryce i w Azji. Dzisiaj po 100 latach w Afryce i w Azji mieszka 40% chrześcijan, drugie 40% w obu Amerykach, a w Europie zaledwie 20%. To jest wielka nadzieja Kościoła, ale zarazem wielkie zadanie, które nam zostawia Chrystus. Zostawia nam Pan Jezus zadanie bycia Kościołem misyjnym. Zawsze taki Kościół był. Czasem upojeni, zadowoleni, że jest nas dużo, że nie ma komu nauki misyjnej głosić, zapominamy o tej prawdzie, że Kościół z natury swojej jest misyjny. Każdy z nas, członek tego Kościoła, na swoją miarę i w swoim miejscu musi być misjonarzem, nawet jeżeli nigdy nie pojedzie do Afryki czy do Azji, by głosić Chrystusa tam.
Dlatego w to święto misyjności Kościoła, w to święto, chciałoby się powiedzieć językiem obecnego papieża, nowej ewangelizacji, na którą świat czeka i której świat potrzebuje. To święto niech będzie okazją do modlitwy w intencji Kościoła na wszystkich kontynentach, w intencji tych, którzy jeszcze Chrystusa nie znają, bo o Nim nie słyszeli, a możeśmy za mało Chrystusa głosili. Niech ten dzień będzie także świadectwem, że chcemy iść ową inną drogą od Jezusa, nawróceni i przemienieni, po to, by świadectwem życia głosić Go innym ludziom. Takim znakiem zewnętrznym, ale przecież bardzo ważnym, bracia i siostry, będzie dzisiejszy Orszak Trzech Króli po naszym mieście. Aby przypomnieć nie tylko zwyczaje związane ze świętami i z tym świętem Trzech Króli, ale żeby przypomnieć, iż jesteśmy Kościołem pielgrzymującym, Kościołem misyjnym, Kościołem, który chce głosić Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego wszystkim ludziom.